Hej kochani, na moim kanale tutaj Mikrus. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. Dobijamy 100 tysięcy subskrypcji. Dzisiaj robimy reakcję na filmy youtuberów, który będzie lepszy. Mamy do wybrania Paliona, Wojana, Noobek123, Neon i ich dzisiaj pooglądamy, więc zaczynajmy. Okej, tutaj jak widać jest ten film, to w niego wchodzimy.
Siemano kolano, z tej strony Wojan i jesteśmy kolejny dzień w naszej wojnie na Wojanowicach podzielonych na pół. No jest to smutne, piszecie, żebyśmy się pogodzili, ale to nie jest takie proste, widzowie, to nie jest takie proste, ponieważ zostałem oczerniony, a tak być nie może, słuchajcie, ja Palionowej domku nie zniszczyłem i dzisiaj pójdziemy, ponieważ chciałbym z Palionem zawiązać sojusz. Może on mi nie
No, kochani, to akurat prawda. Wojan, czyli on, nie zniszczył domku Paliona. Oczywiście, że to Noob. Noob zniszczył dom Paliona.
wierzyć, nawet może mi nie wierzyć w to, że nie zniszczyłem jego domku, ale jeżeli uda mi się z nim nawiązać sojusz, to chociaż z tym nubem sobie poradzimy, a nub jest naszym największym zmartwieniem. Już jest takim zmartwieniem, bo on wszystko psuje najbardziej. Więc słuchajcie, usunąłem breloki nubka ze sklepu, już ich nie ma. Nie ma breloków nubka do kupienia. Przepraszam was, widzowie, którzy chcieli kupić, ale no już na obecną chwilę po prostu nie da się kupić breloków nubka. Usunąłem je, ponieważ